Witam serdecznie. Dziś mamy drugi dzień listopada 2022. Idźcie i głoście dobrą nowinę o Chrystusie. Chrystus wczoraj, dziś ten sam się nie zmienia. No jak mamy pomóc Świadkom Jehowy? Powiedzcie, jak pomóc? No witam braci i sióstr. Odchodzą. No, taką metodę co znalazł Bogdan. Młody ma, to jest zmiana. No mogłabym się umówić na rozmowę o Bogu prawdziwym, siostro. Ja chciałabym się umówić na rozmowę o Chrystusie, Bogu żywym, prawdziwym.
Chodź, synek.
Nie wiecie, jak to wygląda, czy tam robić. Nie lękajcie się, braciszkowie, Chrystus się
No prawda, Chrystusa nas połączy. Chrystus cierpiał za wszystkich ludzi. On jest Zbawicielem. Ten prawdziwy. Co by Chrystus zrobił na naszym miejscu? My najbardziej miłujemy Świadków Jehowy.
Nagrywanie w ten sposób, jak wy to robicie, nie jest rzeczą niewłaściwą, bo nie wyrażamy na to zgody.
Szanujemy.
Nie wyrażamy zgody.
Chrystus wszystko widzi. Mamy zgodę od Najwyższego Króla Chrystusa Immanuela.
Pokój.
On jest prawdziwym Bogiem i życiem wiecznym. Głosicie na cały świat.
1, 9, 3, to jest Chrystus. I to się podniesie do Jehowy. Zdradził Chrystusa, nie? Ale mam tego Chrystusa przekazać do gardła. Bo tu macie nadarzy i na piasek niewolnika wykopać stąd do was wyrzucić maskami i twoje przepisy zębami. Bo ty służysz ludziom, tej mafii niewolników, zamiast służyć Chrystusowi i nawrócić Polaków. Tak, już mnie słyszałeś 20 lat temu. Ale twoje demony są interwencji. A ja mówię szczerze, zupełnie na Chrystusie. Spieszam cię Mateusz 10:8, to będzie blisko dla wszystkich rzeczy. No chodź, porozmawiamy. No to takim dogłębnie to no chodź, porozmawiamy. Błogosławię cię. No widzisz. Obrońca świadków Jehowy. To w parku chyba kiedyś już. Nawet nie chciał powiedzieć, jak ma na imię. No.
I to jest religia Świadków Jehowy, no i Jehowa.
Gorzej jak religia. To jest zorganizowana sekta, mafia.
Gorzej jest.
Duszy ludzkich mordują dusze ludzkie. I tutaj macie czasy pory, zobaczcie. My znamy czasy pory, piąty rozdział, pierwszy Tesaloniczan, piąty rozdział. A jeśli chodzi o czasy i pory, teraz jest jesień, czy lato? Jesień. Daty mówiłaś, nie? No to wiadomo. Nie potrzeba, żebyście cokolwiek pisać, że wam cośkolwiek pisać. Sami przecież bardzo dobrze wiecie, że dzień Świętej Krowy przyszedł. Dzień Chrystusa, Biblia Gdańska, proszę sprawdzić. Drugi Tesaloniczan, drugi rozdział, drugi werset. Dzień Chrystusa, Biblia Gdańska, a tu wpisali Jehowę. I tu też Jehowę wcisnęli. A Jehowa tam stoi, niewolnik, zniewolony przez niewolnicze stojaczki, wózki widłowe. Także my znamy czasy pory, Chrystus przyszedł, kiedy będą mówić pokój i bezpieczeństwo. Te rany leczą, te pozory stwarzają, że mają pokój fałszywy. Wtedy natychmiast przyjdzie na nich nagła zagłada, tak jak dręczące bólem na niewiastę brzemienną i na pewno nie umkną. Ale wy, bracia, Kolosan 1:2, w Chrystusie, nie w Jehowie. Bracia, dzięki w dzień, bracia, nie jesteście w ciemności, czyli w kłamstwie świadków Jehowy niewolniczej służby, aby ów dzień miał was zaskoczyć jak złodziej. Złodziej. Czyli Chrystus nie jest złodziejem, ale zaskoczymy świadków Jehowy. I oni śpią, cały czas śpią, Efezjan 5:14. Nie chcą się wybudzić, żeby im Chrystus zajaśniał ten, co apostoł Paweł się nawrócił, bo oni zdradzili Chrystusa, służą amerykańskiemu Jehowie i oni są właśnie mafią inteligentną, co uśmiercają duszę, bo nie bójcie się tych, co zabijają ciało, tylko tych, co zabijają duszę. Kłamiąc, Jana 8:44, ojcem ich jest diabeł. Jehowa to jest diabeł, imię Jehowy diabła tu wpisali, Pana Jehowy. Pieczątki macie starszego, Objawienie 19:4. Pieczątki dostałem od błogosławieństwa od siódmego anioła Henryka Szymczaka i ten Kis, właśnie Kis Daniel go zna, bo jest od urodzenia świadkiem Jehowy. Także on by mógł nas wysłuchać, Urszulki mnie, jako dwóch świadków. Byśmy mu przekazali pismo, w tym piśmie ich w przekładzie prawdy Chrystusa, bo nie da się wymazać całkiem Chrystusa, bo oni już nie mają Biblii przy sobie, bo no, jakby ktoś wnikał, to wnikli i poznają, to jest proste. Bo ja u nich już widziałem Chrystusa w ich przekładach, w greckich pismach.
Proszę by.
Także porównując Biblię Warszawską, Gdańską, Tysiąclatkę, Poznańską, Tysiąclatkę, Brytyjkę i tak dalej. No i Bóg tego świata tam jest, bo nie wie, gdzie teraz się schować. Hebrajczyków 4 rozdział od 4 do 13, nigdzie się nie schowają, bo Chrystus ich widzi. I Chrystus przez Urszulkę, ja, Bogdan i Zbyszek w Holandii macie trzech świadków. Chrystus jako ma trzech uczniów Jego, Mateusz 23, 8. Jesteśmy uczniami jednego nauczyciela, a oni nauczają sami siebie, pasą się kłamstwem, uśmieszkami, krawatami. I temu młodemu powiedziałem, że będzie się wieszał na krawatach, jak nie przyjmie Chrystusa. Objawienie 9 rozdział, 6 werset do 21. No i to co, nic się nie stanie, bo